Siema, tu Krzysiek z AdventureVan. Dziś zobaczycie coś bardzo ciekawego. Nowy produkt w ofercie naszej firmy. W pełni, w pełni elektryczny, mega dopasiony, automatyczny namiot dachowy, który właśnie wjeżdża do naszej oferty. Jest to nowa wersja, jak wiecie, od kilku lat, w zasadzie już mniej więcej od prawie czterech lat montowaliśmy aluminiowe namioty dachowe na naszych samochodach, ale doszliśmy w końcu do momentu, w którym powiedzieliśmy, robimy to jeszcze raz, robimy to od nowa. I generalnie przez te wszystkie lata zbieraliśmy cały feedback, całą wiedzę, jaka była potrzebna do tego, żeby zrobić kolejną wersję takiego namiotu. Choć tym razem jest to w stu procentach zaprojektowany od podstaw produkt w naszej firmie, wykonany w naszej firmie. Wszystkie jego elementy, wszystkie detale, jak widzicie, już się zdążył otworzyć, nim skończyłem mówić o takich zwykłych, podstawowych rzeczach. Więc pełni aluminiowa konstrukcja, automatyczne elektryczne otwieranie. Jest możliwość zrobienia go oczywiście na siłownikach zwykłych, klasycznych, aczkolwiek ze względu na to, co jest z tyłu i ze względu na to, co zobaczycie za chwilę, zrozumiecie, dlaczego wybraliśmy wersję zautomatyzowaną. Ta konstrukcja waży zaledwie sześćdziesiąt kilo, złożona, zamontowana z materacem, ze wszystkimi rzeczami. Jest to bardzo, bardzo lekka konstrukcja. Jedna z najlżejszych tego typu na rynku. Będziemy oczywiście w trakcie tego całego procesu tworzenia tego produktu, będziemy próbowali go jeszcze robić lżejszego. Chcemy zejść do około czterdziestu ośmiu kilogramów. Zobaczymy, czy się to nam uda. Na razie na ten rok mamy wersję, którą widzicie za mną i po pierwsze, ze względu na to, że mamy, jak widać z tyłu, zintegrowane pięknie w jednej linii, nieodstające, e, okrzesane z przodu bardzo ładną aerodynamiczną blendą panele solarne i mieści się ich tutaj aż czterysta osiemdziesiąt watów. W tym namiocie zaprojektowaliśmy go tak, aby wchodziły do niego panele solarne firmy Redarc, sto dwudziestowatowe, cztery sztuki, mamy czterysta osiemdziesiąt watów. Naprawdę potężna elektrownia na dachu. Dlatego właśnie zdecydowaliśmy się też na podnośniki elektryczne. Ze względu właśnie na to, żeby dźwignęło to bez problemu całą tą wagę, ale także utrzymywało namiot napięty i sztywny. Z siłownikami pneumatycznymi bywa różnie. Podczas wiatrów mocnych, czy kiedy są doładowane, że tak powiem, śniegiem w zimie, nie zawsze chcą się łatwo otworzyć, nie zawsze ten namiot otwiera się całkowicie. Gdzieś tam czasami można zauważyć też, że poszycie dość mocno faluje na wietrze właśnie przez to, że jest to siłownik pneumatyczny. Nie ma w tym nic złego, taka jest po prostu rola siłownika pneumatycznego. W siłowniku elektrycznym Mamy mechanizm śrubowy, który po otworzeniu zaczaskuje się, że tak powiem kolokwialnie, w jednym miejscu, nie pozwala mu się ugiąć o milimetr na dół. Więc mamy pięknie zintegrowane solary, dzięki temu właśnie mogliśmy dołożyć ich bardzo dużo, ale nie tylko, bo jeżeli nie potrzebuje ktoś takiej wielkiej elektrowni, może włożyć sobie trzysta sześćdziesiąt watów, może sobie włożyć dwieście czterdzieści watów, a z przodu może sobie włożyć na przykład MaxFana albo i klimatyzację. Siłowniki są zaprojektowane tak, żeby podniosły ten dach tak jak jest lub żeby podniosły ten dach z większym obciążeniem, na przykład zaśnieżony. Co jest bardzo ważnym elementem wyposażenia tego właśnie nowego dachu, to jest to, że wszystkie ściany, wszystkie szyby mają moskitierę, taką jak widzicie tutaj, czyli przód oraz boki są wyposażone w moskitierę, a także odepnę tutaj sobie zrolowany materiał. Każda ściana ma szybę na zimę, tak jak widać to tutaj, którą można oczywiście otworzyć i dzięki tej szybie w zimowe, piękne dni możecie sobie w tym namiocie otworzyć szybki same, nie wpuszczać do środka zimnego powietrza, odpalić sobie ogrzewanie postojowe, które można do, wpuścić do tego dachu i podziwiać piękne widoki. Co jest też bardzo ważne w tej konstrukcji, po pierwsze dzięki elektrycznym siłownikom, ale po drugie dzięki temu, że uszyliśmy ten materiał w taki, a nie inny sposób. Materiał szyjemy tutaj sami. Cały namiot, cała konstrukcja namiotu, jego poszycie, wszystko jest wykonywane w firmie Adventure Van Conversions, więc tutaj mamy bardzo fajnie naszpanowany, napięty materiał, co jest podstawą dobrze funkcjonującego namiotu dachowego. W poprzednich wersjach też uzyskiwaliśmy taką sztywność, ale jak już wspomniałem, podczas mocnego wiatru lub po prostu kołysania samochodem ta pokrywa potrafiła gdzieś tam się delikatnie ruszać i ten namiot nie był aż tak naszpanowany. To znaczy, że nigdy to nie była zła opcja, to nie było jakiś błąd w sztuce. Jak wspomniałem wcześniej, taka rola siłownika pneumatycznego. Dlatego też właśnie zdecydowaliśmy się o montażu siłowników elektrycznych, ze względu właśnie na to, żeby mieć mega napięty, mega napięty, naciągnięty namiot. Bardzo ważny, bardzo ważny, że tak powiem, feature. Teraz zamykam sobie przednią ścianę i kolejna mega fajna rzecz, jaka z tym namiotem się wiąże, to to, że jego materiał jest uszyty w taki sposób, aby sam się naciągał Dobra, zwijam. I teraz kolejna mega fajna rzecz, którą zaraz zobaczycie, jest taka. Zostawiam sobie tutaj otwarte okienko. Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie nie widać. No dobra, otworzymy go na dół. Jeszcze raz. O, więc kolejna bardzo fajna rzecz. Składamy elektrycznie. I teraz zwróćcie uwagę, w jaki sposób zwija się materiał. Materiał to muszę dać do środka, bo inaczej się tak nie stanie. Materiał składa się samodzielnie, jak widać, do środka, napina się, choć jeszcze nie jest założony napinacz. Forma szycia tego materiału pozwala na to, żeby on się składał do wnętrza, a nie żeby składał się jakkolwiek. No i teraz się zastanawiacie, czy mnie przygniecie. Oczywiście nie, ze względu na to, że namiot jest zaprogramowany tak, żeby właśnie stanął w tym momencie. Teraz już mnie widać nie będzie, żeby można było sobie ewentualnie poprawić poszycie, sprawdzić, czy nigdzie nie jest przycięte. Jeżeli nigdzie nie jest przycięte, klikamy, zamyka się całkowicie, bez przycinania materiału. To jest game changer, jeżeli chodzi o namioty dachowe. Namiot jest złożony, jak widać, wszystkie jego elementy materiałowe weszły do środka, nie zostały na zewnątrz. Wszystko ładnie się tutaj złożyło. Teraz czas na to, żeby ponownie go otworzyć, żebym pokazał Wam, jak wykonaliśmy uszczelnianie materiału, zamków, szybek i tak dalej. Pozwolimy się mu otworzyć. Zajmuje to około pięćdziesiąt pięć sekund. Jest to bardzo dobry wynik. Tutaj w tym samochodzie, jak widzicie, mamy wielkie wycięcie. Jest to Sprinter L dwa H jeden i w tych samochodach robimy właśnie takie wycięcia a la California. W samochodach z wysokim dachem nie robimy takiego wycięcia. Tniemy tutaj tylko między poprzeczkami otwór wielkości okna dachowego, nie naruszając konstrukcji samochodu, więc jeżeli montujemy to w nowym samochodzie fabrycznym z gwarancją, ten samochód gwarancji nie utraci. I teraz posługuję się skrzyneczkami. I teraz zamknę sobie tutaj moskitierę. Jeszcze raz. Proszę bardzo.
Hop i hop. I zapraszam, zapraszam do wnętrza. Zamki, szybki wszystkie można sobie właśnie tak zwinąć, żeby nie walały się po materiale, po materacu, po poduszkach. Bardzo prosty sposób. Rzepka, lubimy proste sposoby. Takie szycie także gwarantuje nam pełną wodoszczelność. Więc wszystkie zamki są zamkami wodoszczelnymi, nurkowymi, gumowane z zewnątrz z warstwą, która nie wpuszcza wody do środka. Za chwilę weźmiemy kerszerka i będziemy tutaj próbowali właśnie e, myć ten namiot, że tak powiem, tym kerszerkiem, sprawdzić, czy cokolwiek dostanie się do wnętrza. Jak już widzieliście wcześniej, bardzo prosty sposób. Otwieram sobie okienko jedno. Mogę sobie go zwinąć osobno. Otwieram sobie okienko drugie, czyli to zimowe, i otwieram sobie okienko letnie, czyli moskitierę, które jest na końcu. Ze względu na to, że w zimie i tak będziecie otwierać te pierwsze dwa okienka w większości przypadków. No i pięknie to wszystko działa. Rzepimy z powrotem. Bardzo ładnie tutaj schowane zamki są tej moskitiery, żeby dawało to takie uczucie integralności tego namiotu, ale także forma szycia tego wszystkiego pozwala na to, że gdyby jakakolwiek woda się tu dostała, to nie dostanie się do, ona do wnętrza namiotu, tylko ma tutaj takie małe odpływy, takie kanaliki, którymi jest w stanie sobie wypłynąć. Więc zamykamy wszystkie okienka szczelnie i będziemy dokonywać testu wody. Materiał, jest to materiał Sunbrella, najwyższa jakość, najwyższej jakości, najwyższej klasy materiał tej firmy jest tutaj zastosowany. Tak jak wspomniałem, zamki nurkowe, nici wodoszczelne, wszystkie produkty są dobrane do tego, żeby zrobić ten namiot jak najlepiej tylko można. Bez oszczędzania, bez skracania, bez kombinowania. Niestety ten namiot nie będzie nigdy tani, ale ktokolwiek się na niego zdecyduje, będzie miał produkt w stu procentach funkcjonujący, długowieczny, bardzo łatwy w utrzymaniu, gdyż materiały Sunbrella są niesamowicie łatwe w utrzymaniu, w czyszczeniu. Zobaczycie wszystko za chwilę. Zamykam tu ostatnie okienko, ale warto też oczywiście wspomnieć, że wszystkie namioty można też doizolować termicznie. Czyli na wszystkie tutaj ściany mieli wkładki termoizolujące znanej polskiej firmy, którą wszyscy sobie cenią i lubią i my też. Ale co jest też bardzo ważne, oczywiście cały dach jest zaizolowany. Po pierwsze, e, nie będzie się nam skraplać woda, ale po drugie w zimie w namiocie będziemy w stanie utrzymać bardzo przyjemną temperaturę. Jeden z ważniejszych, jeżeli nie najważniejszych testów, woda. Wszyscy nienawidzimy tej wody bardzo często, W namiotach dachowych ta woda potrafi się dostać do środka lub wsiąkać w materiał. W Sunbrelli tego nie ma. Sunbrella niesamowicie odbija wodę, praktycznie nie dopuszcza do żadnego wchłonięcia. Zero wchłonięcia materiału. Dzięki oczywiście tutaj szwom, dzięki technologiom, czyli kanaliki, odpływy, różne rzeczy, nie będziemy mieli problemu z wodą, która mogłaby się dostać do wnętrza namiotu. Zobaczcie, jak fajnie Sunbrella na nią reaguje. To jest w ogóle niesamowite. Lejemy ciurem tą wodę, ciurem tak naprawdę. Jak widać tutaj spod okienka, spod moskitiery bardzo ładnie wypływa wszystko. Wchłonięcie na poziomie zero. I teraz, teraz zobaczymy, teraz zobaczycie coś bardzo fajnego, jeżeli chodzi właśnie o materiały Sunbrella. Przed złożeniem takiego namiotu bardzo mokrego wiele osób się zastanawiać może, no przecież tam będzie się grzyb zbierał i tak dalej. Oczywiście w normalnych warunkach tak by było, ale z racji tego, że pracujemy z takim poszyciem i z takim materiałem, jakim pracujemy, to robimy tylko praktycznie tak, że obijamy namiot, oczepujemy i mamy prawie, prawie suchy namiot. Można oczywiście wziąć jeszcze jakąś szmatkę na kijaczku, jeżeli to jest wysoki samochód, troszeczkę dać mu tutaj, prawda, jeszcze, od, jeszcze osuszyć, natomiast bardzo minimalne tutaj e, oznaki wody na poszyciu. Zobaczymy teraz do wnętrza, czy coś się stało. Z powrotem we wnętrzu. Oczepujemy, oczepujemy. No i nie ma tutaj widocznych żadnych przecieków. Wszystko jest suche. Sprawdźmy teraz zameczki. Szyba oczywiście nie przepuściła wody, bo jakże miałaby przepuścić tą wodę. Zrobimy teraz taki trik, że otworzymy tą szybkę, wyczepiemy moskitierę. Teraz troszeczkę wody się oczywiście do środka dostanie, ale wyczepiemy tą ścianę, tą moskitierę porządnie, tak żebyśmy mogli złożyć dach bez obawy o to, że nam no, zgrzybi się, że tak powiem. Hop, zamykamy.
Zamykamy i mamy. Zamki nurkowe nie są łatwe do obsługi, więc trzeba sobie troszeczkę ręką pomagać. I w zasadzie zostawiamy do wyschnięcia. W całym procesie poprawiliśmy też oczywiście składanie tego dachu, jak wspomniałem wcześniej, ale także jego ryglowanie jest dużo łatwiejsze. Mamy też system informujący nas o tym, że dach jest niedomknięty. Po pierwsze świecą się dwie czerwone diody, po drugie dach wydaje nieprzyjemny dźwięk, takie, że tak powiem, jękotanie, które powoduje, że wiemy, że dach jest niedomknięty. Nie ma już pasków do zaciągania, nie ma klamerek, są dwa solidne rygle, które po prostu po zamknięciu tego dachu tylko i wyłącznie robimy tak i dach jest złożony, gotowy do jazdy. Jeżeli byśmy zamknęli coś źle, zasygnalizuje nam od razu, że musimy poprawić tutaj system e, domknięcia tego dachu. Chyba tyle w zasadzie. Trzeba poczekać teraz na samochód, na którym zamontujemy taki dach na swoim samochodzie przebudowanym. Tutaj mamy samochód naszego kolegi Dominika, który użyczył nam go do montażu, ale też i prototypowania całego tego produktu. Gdyż prototypowanie tego produktu zaczęło się już w zeszłym roku. E, bardzo długo go projektowaliśmy. Dach jest w całości zaprojektowany w oparciu o pliki e, Mercedesa. Pasuje do wszystkich